O, drodzy moi widzowie, teraz wam pokażę, jak ja fajnie ćwiczę. To będzie tak fajnie profesjonalnie, znakomicie. Wam pokażę, jak fajnie na handelkach ćwiczę, no. To jest arcydzieło. Ja wam pokażę, jak ćwiczę. Jest, no, to na początku musi być taka rozgrzewka, fajnie, elegancko. I ja wam pokażę, jak wam ćwiczę, pokażę, no. Pokażę wam, jak ja ćwiczę i będzie fajnie, elegancko, no. Popatrz, tak ćwiczy się. Tak. Tak się ćwiczy, moi drodzy widzowie. Tak ćwiczę, fajnie, elegancko. Znakomicie. To sobie tak fajnie, elegancko ćwiczę. O, raz tą rączkę, raz tą. Tak, ćwiczę fajnie, elegancko. Tutaj fajnie, elegancko. To jest taka, drodzy moi widzowie, rozgrzewka. To jest profesjonalne. O, ale elegancko, takie fajne ćwiczenia wykonuję. Raz tą rączkę. No, to jest trochę ciężkie, jest, jest. To waży trochę. Tak ćwiczę. Tak ćwiczę. I tak trochę sobie ręczką ćwiczę. Fajnie, elegancko. Jest profesjonalnie. A, tak się ćwiczy. To jest. Trzeba trochę sobie mięśnie poćwiczyć, drodzy, bo to musi być. To jest kwestia tego, że nie, nie trzeba być mięczakiem. Trzeba ćwiczyć. Trzeba po prostu sobie tak ćwiczyć, że to jest... Trzeba po prostu być trochę rozgrzanym to i mięśnie muszą pracować. Tak i tak. I teraz tak. Wow, tak ćwiczę fajnie, elegancko, drodzy moi widzowie. O, tak. O, kwestia jest taka, że to jest taki handelek i sobie tam na tym tak ćwiczę zawsze. No, bo to jest taka sytuacja, że to jest takie yy, dobra rzecz, dobra rzecz. Każdemu to polecam.
To jest takie coś, że sobie mięśnie się wyrabiają. I to tak idzie, tak. I tak. Popatrzcie, jakie mięśnie. O, tak o się ćwiczy. O. O. Widzicie, tak. Takie ciężkie, o. Ciężkie waży to. Takie małe, a takie ciężkie, że idzie kwestia. Takie fajnie. Tak se fajnie ćwiczę, drodzy moi widzowie. No. Ach, fajnie, do rozgrzewki to fajnie, elegancko se tym ćwiczę. I raz tą rękę. I raz tą. Ach, fajnie, elegancko. Patrzcie, to widzicie. Takie mięśnie, to wszystko siłownia robi i takie sztangi robią, no. Jeszcze tak o fajnie sobie poćwiczymy. Yy, drodzy moi widzowie, to jest taka kwestia, że ja sobie tak zawsze ćwiczę i to jest taka propozycja, że jest dobra to rzecz i jest znakomita, znakomita, no. Po prostu to jest takie eleganckie, fajne, takie ogólne, że to jest, to sprawia mi taką przyjemność, żeby po prostu takie coś ćwiczyć, no. Ja latem zawsze tak ćwiczę, ja latem sobie ćwiczę tak, bo ponieważ yy, fajnie być takim sportem, fajnie, fajnie. To jest fajne, eleganckie. To jest taki o handelek i sobie tak fajnie ćwiczę. Fajne to jest, znakomite. Eleganckie, eleganckie. W drugim odcinku zobaczycie, jak ja, yy, jak ja fajnie, yy, jak ja fajną tą gumę będę miał taką fajną rozciąganą. I teraz to jest taka kwestia, że zawsze coś tam będzie, zawsze musi być taka jakaś taka rozgrzewka fajna, elegancka. Trzeba ćwiczyć, no bo ponieważ sylwetka musi być taka po prostu wysportowana, musi być i, i po prostu no trzeba być sportowcem, no. Nie można być takim, kurczę, po prostu Takim słabeuszem, no. Coś trzeba w tym dystansie ćwiczyć, ćwiczyć, żeby to miało bardziej taką, re, taką fajną radę, fajną pocieszność i żeby to mieć w sobie tą energię, żeby mieć tą w sobie energię, no. A druga sprawa, no to to jest tak, że no, no trzeba ćwiczyć, no. Ja ćwiczę, już powiedziałem, że ćwiczę, miałem piętnaście lat, to ja ćwiczyłem troszkę na sztandze, trochę na brzuszkach, trochę ćwiczyłem tak na, na hantelkach, trochę ćwiczyłem sobie tak na fajnie na w takich bioderkach, yy, brzuszki, takie różne, ćwiczyło się. No, parę lat do tyłu to tak ja ćwiczyłem i tak właśnie ja tak od małego ćwiczyłem po prostu, no. Ja już jestem taki, no można powiedzieć, już taki wysportowany, no. Także troszkę sportu nie zaszkodzi. <laughs> Jestem zadowolony, szczęśliwy. Teraz se tak właśnie o, zawsze czasami tego ćwiczę, to jeszcze tam teraz fajnie byłem, tą gumę po, fajne będę miał. Pokażę, jak się na gumie fajnie ćwiczy. To jest kwestia taka, że fajne, eleganckie. Druga sprawa, no, no, mam tu takich fanowi, moje fanowie się odezwali, fajni, elegancki. No, trzeba być, trzeba się z ludźmi dogadywać, bo to są, no, fajną, fajną koleżankę se poznałem, no, to jest takie fajne, profesjonalne, koleżanka, porozmawialiśmy, pośmiali się i tak to ogółem jest fajnie, elegancko. No, pochodziłem sobie takim jeszcze tu po parku, fajna okolica jest, jestem zadowolony. Chodziłem sobie, no, yy, dzisiaj byłem sobie jeszcze w takim zoologicznym, troszkę tam trzeba było coś kupić do jedzenia tam dla kanarka, no bo mój kanarek musi też jeść, no bo to z dziewczyną sobie kupiliśmy kanarka na spółkę, no bo wiadomo, no, no, no musi ten ptaszek coś jeść, no. Tak się my, my, my się złożyli na pół, kupiliśmy sobie kanarka, bo ponieważ kanarek fajnie śpiewa, no to jest takie, to sprawia mi przyjemność, fajnie tak pogwizduje, fajnie, fajnie, to jest taka, takie eleganckie, ponieważ teraz właśnie sobie tego byłem właśnie w takim eleganckim barze, sobie tam fajne, takie eleganckie, jeszcze tam porozmawiałem z nowymi moim, moimi fanowi, moi najlepsi fanowie byli. No wiadomo, no troszkę tam można sobie jakiegoś ciasta zjeść, zjedli, pośmiali, pożartowali, wiadomo, no.
No, teraz sytuacja jest taka, że teraz właśnie jeszcze psa zaprowadzę do fryzjera, ponieważ ja jest jeszcze tak jestem na króciutko, nie? Fajnie, elegancko. To mój, mój pies musi być też ostrzyżony, no. Bo to wiadomo, jak człowiek, no. Także mówię, no to jest kwestia taka, że przyzwoita, elegancko, teraz jestem zadowolony. No, y, jeszcze tak, taka kwestia jest, że y, każdemu tak polecam, żeby coś tak zrobić. Możecie sobie też tak zrobić, poćwiczyć w wolnej chwili, wziąć, poćwiczyć, e, pójść sobie do parku gdzieś, można sobie zawsze też poćwiczyć, no. Także yy, dobra kwestia jest, no. Ponieważ ja już teraz sobie zakupuję taki fajny, jeszcze elegancki łańcuszek. Fajny, znakomity. Wiadomo, no, pięćset złotych muszę go wydać na ten łańcuszek, no ale to będzie profesjonalny, fajny łańcuszek będzie. To będzie taki gruby. To będzie taki gruby. To będzie się błyszczył, błyszczył fajnie, elegancko. No, no, teraz wiadomo. Yy, jut, w poniedziałek idę se na targ. Fajnie, jeszcze tam sobie, tam mam takiego kolegę, porozmawiamy sobie. O, trochę mu pomogę tam handlować, bo to już mój najlepszy kolega. No i tak to czas mija, to trzeba sobie fajnie, no, teraz fajną dziewczynę poznałem, jestem zadowolony. Wiadomo, no nie. Y, Powiem wam tak, że y, z gazet nigdy nie szukajcie, y, bo tam są po prostu, to nic tam z tego nie wyjdzie. Po prostu to tam, po prostu lubią sobie tam robić żarty z tych gazet, no. Po prostu, najlepiej sobie założyć portal fajny, profesjonalny i tam jest dużo, dużo jest od koloru do wyboru, no. Także drodzy widzowie, zapraszam Was do mojego kolejnego filmu.